Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
No dobra, witajcie w kolejnym vlogu. E, przyszły e, części już do tego wysprzęglika, czyli głównie chodziło mi o te tutaj mm, te gumeczki, które tam uszczelniają po prostu tą, ten wężyk wysprzęglika. O, to jest coś takiego. Taka mała gumeczka potrafi narobić tyle nieprzyjemnych rzeczy. Także jak ktoś ma C osiem, czy tam y, Ulyssesa, czy osiemset sześć, sześć y, i co tam jeszcze Lancia jakaś była, <clears throat> to z tych czworaczków to <laughs> trzeba wozić ze sobą, to po prostu, no wiadomo, no to by było pewnie nigdy nie wymieniane. Już jest założona tutaj nowa uszczeleczka. Na razie na starym wysprzęgliku, bo się okazuje, że prawdopodobnie wysprzęglik jest dobry. No i jeżeli tu nie będzie kapać na skrzynię przy odpowietrzaniu, to znaczy, że yy, cały problem został zażegnany. Dobra, teraz będziemy odpowietrzać. Do odpowietrzania mam taki specjalny przyrząd. Tu już mam przygotowany. To jest specjalna ciśnieniowa taka bańka. Bańka ciśnieniowa, która jest zakończona wężem tutaj silikonowym. A wąż silikonowy ma taką, taki zatrzask, prawie jak do powietrzny. I teraz druga strona, tu jest buteleczka zakończona takim, takim, takim dziubeczkiem na, na właśnie na, na te odpowietrzniki, tak jak tam jest odpowietrznik. I teraz to sobie założymy, tylko idę po klucz jeszcze.
I teraz ta strona, tutaj jest jeszcze druga, drugi element układanki. O, to jest najważniejsza rzecz tej układanki, czyli zamiast, yy, zamiast korka tutaj wlewu, o tego korka, który tam jest do dolewania płynu, nakręcamy właśnie taką, taką nakręteczkę. Ona ma tutaj w środku gumeczkę, czyli się bardzo mocno uszczelnia. I później tam zatrzaskujemy to jedno do drugiego i wtedy możemy wy, wytworzyć ciśnienie. Tam czytałem, że maksymalnie w tym układzie, żeby nie przekraczać dwóch barów. Tu mamy zegar. Dwa bary to jest tutaj na zegarze, tak o, jeszcze na, na niebieskiej tej, na nie, niebieskim polu. Czyli nie będziemy tego przekraczać, żeby tam nic nie strzeliło innych rzeczy. Oczywiście pedał sprzęgła musimy mieć wyciągnięty do góry, o tak, żeby ta pompka nam tutaj nie blokowała, żeby był przepływ płynu. I normalnie samemu można odpowietrzyć nie tylko sprzęgło, ale też hamulce, także nikt nie musi tam yy, pompować, jak to niektórzy mechanicy mówią, że, że sprzęgła to się nie odpowietrzy w jedną osobę. A ja wam pokażę, że właśnie się tak zrobi. Dobra, idę po klucz, ten taki płaski, tam do, do odpowietrzników i, i wytwarzamy ciśnienie. No, do tego wszystkiego y, trzeba mieć jeszcze takie klucze. One są takie pogrubione tutaj, z przecięciem. Nie wolno szlifierką przecinać zwykłych oczkowych kluczy, bo one nie są takie wzmocnione, także one nam się rozegną na, na boki. Także takie klucze sobie warto zaopatrzyć się. Ja mam trzy takie z różnymi e, tutaj wymiarami. Tu jest ósemka, dziewiątka, tu jest dziesiątka, jedenastka, jeszcze mam dwunastkę i trzynastkę. To już nawet nie brałem, bo tu są mniejsze. Bo różne, różne te odpowietrzniki są. No i teraz trzeba sobie to nałożyć na... A dlaczego z przecięciem? No bo wtedy można przez rurkę jak gdyby wyciągnąć ten klucz nawet. Można nałożyć po prostu na, na przewód i tam jakiś tam odkręcać. O, tu już mamy. Muszę to, jedną ręką się nie da. Muszę to lekko poluzować w dół, żeby można było tam mm, odpowietrzać to.
No i tak jak widać, tu jest klucz już założony na y, odpowietrznik i ten dzióbek jest też rurką do góry i do zbiorniczka, do tej butelki. I będziemy teraz pompować. I tutaj oczywiście trzeba zakręcić, zakręcić ten, tą nakrętkę na tak. No i to zatrzasnąć tam na tym dzióbku. Tu jest mało miejsca, no ale jakoś trzeba to zrobić. No i dobra, mamy to. Trochę mokre tam jest, kurczę, bo... Dobra. Tu mamy otwarte. Tam jest założone. Pedał jest podniesiony w górę. Tak. Mamy tą pedał do góry podniesiony, także możemy <clears throat> wytwarzać tutaj ciśnienie w układzie. Wiem, że ciężko jest jedną ręką, ale trzeba trochę popompować. To musi być oczywiście zakręcone. Tu możemy, jak już uda nam się wszystko odpowietrzyć, to tym popuszczamy ciśnienie ze zbiorniczka, że trochę nam wróci tego płynu z powrotem. A i tu wcześniej oczywiście zalany jest świeżym płynem ten zbiornik. Tu jest wlane w tej chwili <clears throat> gdzieś jakieś półtora, półtora litra płynu hamulcowego. O, już widać jak, jak płyn nam tutaj idzie. Nie wiem, czy to widać. Widać, widać, widać na pewno tu, o. Już nam, to, nam tutaj płyn idzie. O, teraz jak poszło powietrze, widzicie? No tu wcale dużego ciśnienia jeszcze nie wytworzyłem, także generalnie niech sobie to powietrze tu ucieknie. No, możemy jeszcze dopompować. O. No, a resztka płynu spływa po prostu do butelki, którą później można <laughs> będzie z powrotem wlać tutaj do, do tego zbiornika głównego. I to musi być zamknięte, żeby nie, nie pobierało wilgoci, bo wiadomo, że płyn hamulcowy jest higroskopijny, tak? No trochę mi... Yy, myślałem, że to jest wysprzęglik, a to się okazuje, że, że prawdopodobnie jest ta gumka, bo już, już tu w ogóle nie cieknie przy odpowietrzaniu, bo tutaj na dole normalnie ciekło zawsze, nie? Pod tą, pod tym tutaj połączeniem.
No, także odpowietrzamy dalej. Możemy wytworzyć jeszcze trochę ciśnienia w układzie. O, następne powietrze nam wylatuje. Musi ta rurka być w górę, żeby, żeby ten płyn mógł po prostu razem z powietrzem sobie zlatywać do butelki. No, możemy spokojnie, yy, nie wiem, litr nawet przepompować, ponieważ yy, tutaj ten wężyk idzie do zbiorniczka, już sprawdzałem, aż do samego dołu i tam jest zakończony takim ścięciem, także pobiera z samego dna tego zbiorniczka. Możemy mm, nawet podpompować trochę tutaj tym pedałem. No, odpowietrzamy po prostu tam wszystko, co w tej pompce było. O, widać, ile jeszcze było tego powietrza. Tak, i to wszystko, całe to powietrze musi wylecieć. Widać dokładnie, nie? To powietrze jak tutaj ucieka. Tu oczywiście nawet tych dwóch barów nie wytworzyłem. A tu, jak widać, w butelce już na dnie też się zebrało trochę tego płynu już. To, co przepompowaliśmy. Jeszcze raz możemy yy, nacisnąć pedał, żeby tam cały ten układ jakby <clears throat> odpowietrzyć. On i, i tak jest otwarty, także to nie ma w ogóle znaczenia w tym momencie, ale o, zobaczcie, ile tych, tego powietrza jeszcze tu leci. No. I później jak już tu zakręcimy odpowietrznik, to powinno już być już być twarde sprzęgło. <laughs> No, niby taka mała gumka, a, a tyle problemu. Jak to z gumkami. Mała gumka, a później tyle problemu. <laughs> Dobra, przypompujemy jeszcze tutaj trochę ciśnienia.
Możemy tam znowu. Tu nam teraz troszeczkę kapnęło spod klucza. No, bo to już takie dość duże ciśnienie się robi. No, ale to nic. Możemy sprawdzić teraz, zamykając jak gdyby ten... Mm. Ojejku, tu mi się polało troszkę. Zamykając ten, ten odpowietrznik i sprawdzić, czy pedał sprzęgła jest już twardy. No, pedał sprzęgła już trochę jest twardszy, także idzie, ale musimy to jednak przepompować cały ten jakby mm, ten płyn. Dość dużo płynu musimy prze, przepompować. I no możemy, możemy jeszcze raz tu trochę. O, to zawsze to powietrze, które tam jest zebrane, tutaj poleci. No i dobra, i tak parę razy trzeba tutaj zamknąć, spróbować pedał i, i działamy dalej. No, jak widać, trochę tego płynu już się tu zebrało w butelce. Widać na dnie. Tutaj już musiałem przechylić, bo już brakuje. A ciśnienie niecały jeden bar wytworzone <clears throat> w tej całej instalacji. I tu praktycznie już nie ma w ogóle bąbelków, także jeszcze chwilę tam prze... poleci i, i starczy. I starczy, naprawdę starczy. Będzie chyba finito. No, po zakończonej całej operacji tutaj po prostu zrzucamy całe ciśnienie z tego układu. Tam oczywiście już wysprzęglik jest <clears throat> zakręcony. I zobaczmy, jak wygląda pedał sprzęgła. O kurde. Pięknie. Pięknie nam tu wraca już. Elegancko.
No najważniejsze, że tam nigdzie nic nie kapie już. Jest elegancko. Tu wszystko trzeba powycierać, bo ten płyn jednak jest taki dość żerący. I te wszystkie blaszki, które tam są dookoła, to on sobie będzie powoli podgryzał. <laughs> Także wszystko trzeba ładnie powycierać. Gumy, nie gumy. Tutaj na dół co kapało. I mamy problem zażegnany. Oczywiście tu odkręcamy yy, tą nasadkę i zakręcamy normalny i normalny korek zakręcamy. O, jest już od, odpięte to. Tyle płynu przepompowaliśmy, jak widać tutaj. Zaraz się to z powrotem przeleje, bo tutaj jednak wilgoć by mogła wpadać. A tutaj jest uszczelką, tu wszystko jest szczelne, zamknięte, także tak jak normalnie by się przechowywało w zamkniętej butelce. No i co? Koreczek zakręcamy. Aha, no najpierw trzeba tamten korek odkręcić. Może po, pokażę wam, jak to tam wygląda. No. No ten tutaj korek trzeba tu odkręcić. Tu jest mało miejsca, no także o, jest dość dużo płynu tutaj. Także trzeba jeszcze odessać trochę płynu yy, strzykawką. Mam taką strzykawkę po prostu z wężykiem. No ale to jest najważniejszy element tej układanki. Także odessamy trochę płynu, bo jest za dużo tam w zbiorniczku i, i będziemy już próbować uruchamiać samochód. Taką mam strzykawkę z wężykiem. Wężyk jest silikonowy, także ten płyn go nie zjada. Setka, strzykawka, także troszeczkę trzeba odciągnąć tam, żeby po prostu był stan tego płynu i możemy uruchamiać maszynę. I później na, na końcu, jak nic nie będzie tam ciekło, to, to sobie e, założymy z powrotem filterek powietrza, podepniemy ten przepływomierz i cała naprawa będzie zakończona.
Pytałem się tutaj w warsztatach mniej więcej, ile za taką usługę by chcieli. No to w jednym warsztacie mi powiedzieli pięć stówek za naprawę, naprawę tego, plus oczywiście części, czyli wysprzęglik, ewentualnie ten przewód. A tu jak widać wszystko było dobre. I przewód był dobry i, i, i wysprzęglik. Także no gumeczka. Gumeczka kosztowała szesnaście złotych tak naprawdę. W sklepie tutaj w Szczecinie jest taki fajny sklep z częściami do Citroenów i jeszcze, jeszcze te gumeczki mają. Wysprzęgliki też podobno nowe mają, ale już przewód jest niedostępny. Nawet we Francji jest niedostępny. Także gdyby ten przewód się uszkodził, to albo trzeba by było go dorobić, albo szukać jakiegoś używanego. No niestety to nie jest najnowsze auto. dwa pięć to jest chyba rocznik, jak dobrze pamiętam. No niestety Francuzi nie mają tak jak Niemcy, że <laughs> trzydzieści lat czy tam czterdzieści lat jeszcze naprodukowali tych części zamiennych i mo- można kupić. Tu jed- jednak już tego przewodu by się nie kupiło. Być może by się dopasowało jakiś inny przewód, no bo to, to nie jest jakiś nadzwyczajny. Eee, no dobra, w każdym bądź razie odsysamy płyn i uruchamiamy maszynę. No i dobra, chwila prawdy. Uruchamiamy go. Trochę stał, dlatego tak słabo tutaj akumulator pali. A wcisnąłem sprzęgło. Zobaczmy, czy tam coś nie cieknie. Nie. Tu wszystko jest picobello. Nic nie kapie. Spróbujemy ruszyć do przodu. <laughs> Citrovan ożył. Elegancko. No tutaj check engine nam się pojawił, ale to tylko ze względu na to, że, że jest przepływomierz odpięty. No i dobra. Mamy w końcu Citrovan działa. No dobra. Także idę złożyć tam całkowicie ten, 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 yy, ten filterek powietrza i, yy, i ten przepływomierz, żeby tutaj się zresetował ten błąd. A jak się nie zresetuje, to tutaj podepniemy yy, kosteczkę i programem wykasujemy ten błąd i, i będzie wszystko śmigać.
No, tutaj wtykamy. Tu jest złącze O B D dwa. Pyk. O, siedzi sobie tak. Włączamy zapłon. No dobra. Czas na skasowanie tego e, tutaj check engine'a, który mi się pojawił. E, mamy tutaj mm, aplikację taką S D Proc. <coughs> Akurat mam wykupione to. Mm, także mm, raz trzeba było zapłacić tam, nie wiem, sto pięćdziesiąt chyba złotych i, i mam to dożywotnią. E, tutaj bazę samochodów. No i co? Wchodzimy sobie na, e, na program, uruchamiamy. Tam oczywiście jest już ta pastylka wsadzona. Start, połącz, V-Link, łączenie z, z urządzeniem, V-Link, połączono już jest, połączono z interfejsem. Wykrywanie protokołu komunikacyjnego, już jest na żółto ten, także już możemy sobie tu diagnostykę przeglądnąć. Kasujemy, kasujemy wszystkie błędy. Ponowny odczyt błędów. No i nie ma błędów. I teraz jak uruchomimy, check engine nam oczywiście <laughs> zgasł. No, także bardzo łatwym sposobem. No, oczywiście no raz trzeba zapłacić za ten program, no za jakikolwiek program, bo te wszystkie darmówki to po prostu yy, to, to po prostu one nie mają wszystkich funkcji. A oprócz tego mamy jeszcze komputer taki do, do tych starszych yy, samochodów grupy P S A. I teraz niedawno też nabyłem najnowszy do, do sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, także wszystkie praktycznie samochody, w tym te moje wszystkie elektryczne, można naprawiać. Dobra, to tyle. Dobra, i to by było na tyle z y, naprawy tego y, wysprzęglika. Y, także nie poddawajcie się, róbcie, jeżeli macie garaż, to róbcie to na własną rękę, przynajmniej wiecie, jak to jest złożone, jak to działa. Y, ja też się tutaj trochę nauczyłem parę rzeczy. Mm.
Niewielkim kosztem, bo tak naprawdę no klucz ten to kosztuje tam, nie wiem, z piętnaście może złotych, taki do, z tym oczkiem takim. No i najważniejszy ten zestaw do odpowietrzania, żeby samemu można było to zrobić. A ten zestaw kosztuje gdzieś około stu czterdziestu złotych na znanym i lubianym portalu aukcyjnym. <laughs> Także każdy sobie może to do garażu kupić i samemu odpowietrzać hamulce, sprzęgło, cokolwiek. Także zachęcam do takich robótek. Widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie dziesiątej. Już będziemy na pewno gdzieś w trasie tym citrovankiem. Jest zimno na dworze, ale dam radę, bo tu webasto jest. Do góry jest cieplutko. Niedawno byliśmy e, tutaj nad, e, na Miroszewie. Też w nocy było chyba osiem stopni, a do góry było ciepło jak cholera. Także da się wszystko przetrwać nockę. No i co? Nie będę już przeciągał. Po prostu yy, zapraszam do subskrypcji kanału. Yy, pewnie będą jeszcze jakieś takie techniczne rzeczy yy, pojawią się tutaj na kanale. Także jeżeli kogoś interesuje taka tematyka, yy, nie tylko podróży, ale też naprawy samochodu i, i roweru i w ogóle jakichś takich różnych domowych robótek, to zapraszam do subskrypcji kanału i dajcie łapeczkę, jakiś komentarz pozostawcie, czy sami byście tak zrobili, czy, czy wolelibyście oddać tam pięć sześć stów, zapłacić po prostu w warsztacie. A tutaj tak naprawdę te wszystkie narzędzia, yy, no ja akurat miałem, ale no tego odpowietrznika nie miałem, odpo-, tego, tego, tego ciśnieniowego, ale klucze miałem, a taki od, ten, ten zestaw do odpowietrzania zostanie już ze mną na, na długo, długo, także wiele samochodów będzie można odpowietrzyć tym. Dobra, tymczasem na razie, trzymajcie się, cześć.